To kiełbaski to cały twój wkład w domowy budżet? A czemu w takim razie dobrałeś się do moich klopsików? Zapytałam męża, który twierdził, że pensji nie odda, ale jedzenie zapewni. No to dobrze, wszystko oddałem mojej mamie. Oznajmił bez cienia emocji. 5 minut później rozległ się dzwonek do drzwi. A twój ojciec co tu robi? Zdziwił się mąż. Teraz się dowiesz, kochany zięciu. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Rozdział Jehko. Początek z ukrytym konfliktem. Wersja w języku polskim, narracja trzecioosobowa z dialogami, zakończona w punkcie rozpoczęcia rozdziału drugi. Patrycja Dudek wiedziała, że coś jest nie tak, zanim jeszcze zadała pytanie. Nie chodziło o paczkę kiełbasek leżącą na stole, ani o to, że Norbert Wilczek opierał się o lodówkę, jakby to było najwygodniejsze miejsce w całym mieszkaniu. Chodziło o to, jak swobodnie się tam czuł, jak ktoś, kto nie czuł się już odpowiedzialny za nic. I to wszystko? Zapytała cicho. Głos miała opanowany, ale napięcie czaiło się pod powierzchnią. Tylko to przyniosłeś? Norbert dalej przeżuwał klopsika, którego zrobiła dzień wcześniej. Nie odpowiedział od razu. Milczenie było wyborem, nie zawahaniem. Kiedy w końcu przemówił, w jego głosie nie było nawet cienia winy. Jedzenia nie zabraknie. Patrycja poczuła, jak coś w niej się kurczy. To nie była obietnica, to była ucieczka. Nie o to mi chodzi, powiedziała powoli, ale z naciskiem. Mówię o partnerstwie. Norbert odwrócił wzrok. Jego cierpliwość wydawała się wyćwiczona, jakby już wielokrotnie przeszedł tę samą rozmowę w myślach i z góry znał jej zakończenie. Przesadzasz. To słowo uderzyło ją mocniej, niż się spodziewała. W tej jednej chwili dotarło do niej, że nie po raz pierwszy jej niepokój został nazwany przesadą. To nie była zwykła sprzeczka. To był finał wszystkiego, co przez lata nie zostało powiedziane. To może wytłumacz mi, powiedziała spokojnie, ale głos lekko zadrżał. Dlaczego wszystko, co utrzymuje ten dom, wychodzi ode mnie? Norbert westchnął głęboko, jakby był zmęczony rozmową, którą uznawał za zbędną. Oddałem wszystko mojej matce. Powiedział to bez emocji, jakby przekazywał informację księgową, nie decyzję, która raniła. Patrycja poczuła chłód. Nie z zaskoczenia, z rozpoznania. To zdanie pasowało do zbyt wielu starych pytań, które nigdy nie miały odpowiedzi. Wszystko. Co dokładnie? Zapytała, chociaż w głębi duszy znała odpowiedź. Pensje, oszczędności.
Kiwnęła głową powoli, jakby potrzebowała czasu, by zebrać wszystkie fragmenty układanki. Nie kłóciła się. Jeszcze nie. Bo konflikt nie zaczął się teraz. On trwał od dawna. Zabrzmiał dzwonek do drzwi, przerywając ciszę, która mogła lada moment eksplodować. Norbert ruszył w stronę przedpokoju, jakby cieszył się, że ma powód, by uciec. Patrycja została w kuchni, nie ruszając się z miejsca. Słyszała, jak otwiera drzwi, jak wymienia kilka zdań z kimś, kogo głos był zbyt cichy, by go zidentyfikować. W końcu zamknął drzwi i wrócił z kopertą w ręce. List dla ciebie. Rzucił krótko, kładąc kopertę na stole, obok kiełbasek. Nie spojrzała na nią od razu. Nie chciała mu dać satysfakcji zobaczenia jej reakcji. On tymczasem wrócił na swoje miejsce przy lodówce, jakby żadne z nich nie powiedziało przed chwilą nic istotnego. Od kogo? Zapytała. Nie wiem. Bez nadawcy. Wzięła kopertę do ręki. Była szara, grubsza niż zwykła. Na odwrocie nie było żadnych znaków. Poczuła, że palce lekko jej drżą. Rozcięła ją szybko jednym ruchem i wysunęła zawartość. Była to kartka z odręcznym pismem. Litery były pochyłe, ciasno stłoczone. Przeczytała pierwsze zdanie i od razu poczuła, jak jej żołądek zaciska się z napięcia. Jeśli myślisz, że wszystko już wiesz, mylisz się. To dopiero początek. Co to? Zapytał Norbert, nieco bardziej zainteresowany niż wcześniej. Nie wiem, odpowiedziała, ale coś w jej głosie zdradzało, że właśnie zaczęła łączyć fakty. Usiadła. Przeczytała list raz jeszcze, wolniej. Każde zdanie zdawało się być napisane dla niej, jakby ktoś znał jej przeszłość, a może i przyszłość. Nie było podpisu. Tylko ta dziwna, ostatnia linijka. Spójrz tam, gdzie boisz się patrzeć. Tam jest odpowiedź. Norbert wstał i podszedł bliżej. Pokaż. Nie podała mu listu. Ścisnęła kartkę mocniej, jakby nagle nabrała wartości, której on nie mógł zrozumieć. To moja sprawa, rzuciła ostro. Zaskoczyło go to. Cofnął się, jakby uderzyła go słowami. Zaczynasz się zachowywać jak twoja siostra, powiedział z przekąsem. Zagadki, tajemnice, dramaty. Patrycja wstała gwałtownie. Kartka była nadal w jej ręku. Nie mów o niej, nigdy więcej. Spojrzał na nią z wyższością, jakby próbował udowodnić, że straciła kontrolę. Czemu? Bo przypomina ci o tym, czego się boisz? Zamilkła. Nie dlatego, że nie miała odpowiedzi, bo miała ich za dużo. Ale żadna nie była odpowiednia. Żadna nie mogła być wypowiedziana w jego obecności.
Zostawiła go w kuchni i poszła do sypialni. Zamknęła drzwi. Po raz pierwszy od dawna czuła, że coś większego zaczyna się dziać. Nie była to tylko kłótnia z Norbertem. To było coś innego, głębszego, starszego. Usiadła na łóżku i jeszcze raz spojrzała na list. Spójrz tam, gdzie boisz się patrzeć. Jej wzrok powędrował do szafy, do najniższej półki, której nie otwierała od lat. Gdyby ktoś inny spojrzał, zobaczyłby tam tylko stare zeszyty i pudełko po butach. Ale Patrycja wiedziała, co tam naprawdę jest. Wiedziała, co schowała i dlaczego przysięgła nigdy do tego nie wracać. Jej ręka zawisła nad klamką. Serca biło szybciej. Za drzwiami słychać było znowu kroki Norberta. Jego głos był cichy, prawie szept. Patrycja, kto ci to przysłał? Nie odpowiedziała. Otworzyła szafę. Wyciągnęła pudełko. Czuła, że nie ma już odwrotu. I to właśnie w tej chwili rozpoczął się rozdział drugi. Rozdział drugi. Ujawnienie złożonych relacji. Remigiusz Lis wszedł zdecydowanym krokiem, jak ktoś, kto nie potrzebuje zapowiedzi ani zgody. Nie było w nim potrzeby dominacji, nie było gestów pod publiczkę. Była tylko precyzja. Za nim pojawił się Oliwier Bednarek, poruszający się ciszej, jakby celowo zostawiał innym przestrzeń do mówienia, samemu zbierając wszystko, co niewypowiedziane. Jego spojrzenie przesuwało się po twarzach, zatrzymując na detalach, które dla reszty były niewidoczne. Norbert zerwał się z miejsca. Co to ma znaczyć? Zapytał ostro, ale w jego głosie zabrzmiała nuta niepokoju, której nie potrafił ukryć. Remigiusz nie odpowiedział od razu. Podszedł do stołu i położył na nim teczkę. Zrobił to spokojnie, niemal metodycznie, jakby każdy ruch był wcześniej zaplanowany. To znaczy, że to, co próbowałeś utrzymać w cieniu, przestało tam być, powiedział w końcu. Patrycja poczuła, jak napięcie w jej ciele zmienia się w coś innego. Strach nie zniknął, ale pojawiła się ulga. Cicha, głęboka. Uświadomiła sobie, że nie stoi sama naprzeciw tej sytuacji. Nigdy nie stała. Tylko przez długi czas pozwalano jej w to wierzyć. Remigiusz otworzył teczkę. Dokumenty rozłożyły się na stole jak dowody w sprawie, która właśnie przestała być prywatna. Wyciągi bankowe, daty, powtarzające się przelewy, kwoty, których nie dało się nazwać drobnymi. Rozpoznajesz? Zapytał, patrząc prosto na Norberta. Twarz Norberta straciła kolor. Otworzył usta, ale przez chwilę nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Nie mieliście prawa, zaczął w końcu. Mieliśmy, przerwał mu Oliwier, wchodząc w rozmowę po raz pierwszy. Jego głos był spokojny, niemal chłodny. To było wspólne konto, twoje i Patrycji.
Patrycja spojrzała na męża inaczej niż dotąd. Bez potrzeby obrony, bez prób zrozumienia go na siłę. Po raz pierwszy nie szukała w jego twarzy usprawiedliwień. Zdecydowałeś za mnie, powiedziała cicho, ale wyraźnie. A potem nazwałeś to obowiązkiem wobec rodziny. Norbert odwrócił wzrok. Jego milczenie nie było już tarczą. Było przyznaniem się do winy, nawet jeśli nie chciał tego wypowiedzieć. Zanim zdążył odpowiedzieć, drzwi otworzyły się ponownie. Wiesława Nowicka weszła pewnym krokiem, z wyrazem twarzy, który Patrycja znała aż za dobrze. Był to wyraz osoby przyzwyczajonej do kontrolowania narracji, do decydowania, która wersja wydarzeń zostanie zapamiętana. Gdy jej wzrok padł na dokumenty rozłożone na stole, coś w niej drgnęło. Tylko na ułamek sekundy. Wystarczająco długo, by Patrycja to zauważyła. Co to ma być? Zapytała Wiesława, unosząc brwi w geście oburzenia, które przyszło zbyt szybko, by było prawdziwe. To mapa twojego wpływu, odpowiedziała Patrycja, zanim ktokolwiek inny zdążył się odezwać. Teraz wreszcie widoczna. Wiesława spojrzała na nią z chłodnym uśmiechem. Patrycjo, zawsze miałaś skłonność do dramatyzowania. Nie, odparła Patrycja. Zawsze miałaś skłonność do nazywania cudzej krzywdy przesadą. W pokoju zapadła cisza, gęsta, niewygodna. Taka, która zmusza do spojrzenia prawdzie w oczy. Wtedy z miejsca, w którym dotąd siedziała w cieniu, podniosła się Urszula Pawlak. Do tej pory obserwowała wszystko z dystansu, jak ktoś, kto zna finał tej historii, ale pozwala innym dojść do niego samodzielnie. To nie zaczęło się dzisiaj, powiedziała spokojnie. To trwa od lat. Wiesława spojrzała na nią ostrzegawczo. Urszulo, nie wtrącaj się. Właśnie, że się wtrącę, odpowiedziała, bo widziałam, jak to się budowało. Krok po kroku. Zależność. Poczucie winy. Wygoda. Norbert opadł na krzesło, jakby nagle zabrakło mu sił. Remigiusz zamknął teczkę. To nie jest koniec tej rozmowy, powiedział. To dopiero moment, w którym przestajemy udawać. Patrycja poczuła, że coś w niej pęka. Nie w sposób bolesny, ale oczyszczający. Jakby przez lata dźwigała ciężar, który właśnie ktoś zdjął z jej ramion, nawet jeśli na podłodze wciąż leżały jego fragmenty. Chcę wiedzieć wszystko, powiedziała, patrząc po kolei na Norberta, Wiesławę i Urszulę. Bez półprawd, bez ciszy. Oliwier skinął głową.
A to, co usłyszysz, dodał, zmieni więcej niż myślisz. I w tej chwili Patrycja zrozumiała, że to, co miało zostać ujawnione, nie dotyczyło tylko pieniędzy ani decyzji z przeszłości. Dotyczyło fundamentów relacji, które uważała za oczywiste. I właśnie w tym momencie zaczął się rozdział trzeci. Rozdział trzeci. Eskalacja emocji i konfliktów. Potrzebowałam pomocy. Głos Wiesławy podniósł się gwałtownie, jakby sama jego głośność miała nadać jej rację. Nie mogłam zostać sama z tym wszystkim. Urszula nie cofnęła się ani o krok. Stała prosto, patrząc jej w oczy bez wahania. Chciałaś kontroli, odpowiedziała spokojnie, ale z naciskiem. I nauczyłaś swojego syna mylić posłuszeństwo z miłością. To było wygodne. Dla ciebie. Norbert zakrył twarz dłonią, jakby próbował odgrodzić się od słów, które uderzały z każdej strony. Wy nie rozumiecie, odezwał się przytłumionym głosem. Ona zawsze była sama. Zawsze na wszystkich zdana tylko na siebie. A ja? Zapytała Patrycja. Jej głos nie był głośny, ale w ciszy zabrzmiał ostrzej niż krzyk. Gdzie ja byłam, Norbert? Przez te wszystkie lata. Gdzie byłam w twoich decyzjach? Podniósł wzrok, próbując coś powiedzieć, znaleźć zdanie, które nie zabrzmi pusto. Nic nie przyszło. Nie potrafił utrzymać jej spojrzenia. Widział w nim coś, czego wcześniej unikał. Konsekwencje. Remigiusz przewrócił kolejną stronę w teczce, a szelest papieru przeciął napięcie jak ostrze. Twoja matka kupiła nowy samochód, powiedział rzeczowo. Przeprowadziła generalny remont mieszkania. Sprzęt, meble, wyjazdy. Żadna z tych rzeczy nie była nagłą potrzebą ani ratunkiem. To nie wasza sprawa, rzuciła Wiesława, ale jej głos stracił pewność. Stała się naszą sprawą w chwili, gdy pieniądze przestały być tylko twojego syna, odpowiedział Remigiusz. Wiesława odwróciła wzrok. Po raz pierwszy nie miała przygotowanej wersji wydarzeń, którą mogłaby sprzedać innym. Milczenie zdradzało więcej niż jakiekolwiek tłumaczenie. Patrycja poczuła, jak coś w niej pęka. Nie była to eksplozja gniewu ani chęć odwetu. Było to nagłe, bolesne, ale czyste zrozumienie. Jakby wszystkie fragmenty jej życia ułożyły się w jeden obraz, którego nie dało się już zignorować. Za dużo akceptowałam, powiedziała powoli. I nazywałam to miłością, bo bałam się nazwać to poświęceniem jednostronnym. Norbert opadł na krzesło. Jego ramiona się załamały, jakby nagle stracił ciężar, który przez lata podtrzymywał jego wyobrażenie o sobie samym. Obraz dobrego syna, odpowiedzialnego mężczyzny, kogoś, kto robi co trzeba, wszystko zaczęło się kruszyć.
Myślałem, że postępuję słusznie, wyszeptał. Oliwier spojrzał na niego bez gniewu, ale i bez współczucia. Nie, powiedział. Robiłeś to, co było dla ciebie najwygodniejsze. Chowałeś się za matką, żeby nie brać odpowiedzialności ani za siebie, ani za małżeństwo. Norbert zamknął oczy. Te słowa trafiły dokładnie tam, gdzie bolało najbardziej. Urszula westchnęła cicho. Każdy z nas tu coś stracił, dodała. Ale Patrycja straciła lata, wierząc, że jest częścią decyzji, których nigdy jej nie dano. Wiesława uniosła głowę, jakby chciała zaprzeczyć, ale nie znalazła w sobie siły. Chciałam tylko, żeby syn był blisko, powiedziała w końcu. Kosztem jego życia, odpowiedziała Patrycja. I mojego. Zapadła cisza. Tym razem nie była pełna napięcia, lecz ciężaru wyborów, których nie dało się już cofnąć. Każda z tych osób wiedziała, że to, co zostało wypowiedziane, zmieni układ sił na zawsze. Patrycja wyprostowała się. W jej spojrzeniu nie było już wahania. Teraz ja podejmę decyzję, oznajmiła. I nikt więcej nie zrobi tego za mnie. Remigiusz zamknął teczkę po raz ostatni. To, co zrobisz dalej, powiedział, uruchomi konsekwencje, których nie da się zatrzymać. Patrycja skinęła głową. Wiedziała to. Czuła to aż za dobrze. I właśnie w tej chwili rozpoczął się rozdział czwarty. Rozdział czwarty. Punkt kulminacyjny i decyzja przemieniająca. Minęły godziny, ale nikt ich nie liczył. Czas nie był już ważny. Liczyło się to, co zostało powiedziane i to, co nie mogło już zostać cofnięte. W powietrzu nie unosiła się już cisza pełna napięcia, lecz coś zupełnie innego. Prawda. Naga, nieosłoniona, zmuszająca do konfrontacji z sobą samym. Remigiusz zamknął teczkę z dokumentami i powoli wstał od stołu. Pieniądze zostały odzyskane, powiedział rzeczowo, jakby oznajmiał wynik operacji, która od początku była skazana na sukces. Wszystko przelane. Konto jest już tylko na nazwisko Patrycji. Norbert, wciąż siedzący w tym samym miejscu, jakby przyklejony do krzesła, wypuścił powietrze z ust z takim ciężarem, jakby całe powietrze w pomieszczeniu właśnie przez niego przeszło. Nie było już gdzie się ukryć. Nie zostało nic, za czym można się zasłonić. Patrycja wstała. Podniosła z blatu zapomniany pakunek. Tę samą paczkę parówek, którą Norbert przyniósł na samym początku, myśląc, że to wystarczy, by pokazać zaangażowanie. Bez słowa położyła ją przed nim. Ruch był prosty, ale pełen znaczenia. To zostaje z tobą, powiedziała chłodno. Dokładnie tyle wniosłeś do tego związku.
Norbert uniósł wzrok. Jego oczy nie były już pełne obrony. Były puste. Przez ułamek sekundy wyglądał jak ktoś, kto dopiero pierwszy raz widzi siebie naprawdę. Nie wiem, kim jestem, jeśli nie spełniam oczekiwań mojej matki, wyznał cicho, bardziej do siebie niż do niej. Patrycja skinęła głową. W takim razie teraz się dowiesz, odpowiedziała spokojnie. Z dala ode mnie. Słowa nie były pełne gniewu. Nie musiały być. Ich siła leżała w decyzji, która już zapadła. Ostatecznie. Nie było odwrotu. Nie chciała go. Wiesława Nowicka nie powiedziała nic. Wstała, jakby przegrała bitwę, którą uważała za niewygrywalną przez innych, ale nie przez siebie. Wyszła, nie odwracając się, nie żegnając z nikim. Jakby sama jej obecność miała wystarczyć za całe tłumaczenie, które już nikogo nie interesowało. Urszula obserwowała ją w ciszy. Z jej twarzy nie dało się odczytać złośliwej satysfakcji ani triumfu, tylko zrozumienie, głębokie i ciche, że niektóre mechanizmy przestają działać w chwili, gdy zostają nazwane i że czasem to wystarczy, by je zniszczyć. Oliwier podszedł bliżej do siostry. Nie musiał nic mówić, ale i tak powiedział. Zrobiłaś, co trzeba. Patrycja spojrzała na niego, a potem pokiwała głową, z tym spokojem, który przychodzi dopiero po wszystkim. Zrobiłam to, co było konieczne, odparła. Nic więcej i nic mniej. Odeszła w stronę sypialni, mijając Norberta bez słowa. On nie próbował jej zatrzymać. Po raz pierwszy nie próbował niczego tłumaczyć. Może zrozumiał, że stracił to, czego nigdy naprawdę nie docenił. Może po prostu nie miał już siły. Patrycja stanęła w progu. Zatrzymała się. Jeszcze raz spojrzała za siebie. Miłość to nie jednostronne poświęcenie, powiedziała. To świadomy wybór. Albo nie jest niczym. Drzwi zamknęły się za nią cicho, ale dźwięk był ostateczny, symboliczny. Dla niej, dla wszystkich. W tej ciszy, która nastała potem, każdy z nich zrozumiał, choć może nie powiedział tego głośno. Prawdziwa przemiana nie polegała na odejściu. Polegała na odwadze, by już nigdy więcej nie przyjąć mniej niż się zasługuje.